Impreza na bagnie już się zaczęła, bo nowa partia ziela się ścięła. Wszyscy jarają bez żadnej ściemy. Każdy se skręca i wirujemy. Fortuno już swój interes kręci, każdy do niego pędzi. Po nową działkę tego towaru. Nikt nie goni już do Silasa browaru, bo ma tu wszystko, czego zapragnie. Mogą jarać ile popadnie, ceny są tu trochę wysokie, ale za to skutki towaru głębokie. Połowa obozu już się zjarała, węża błotnego na obiad wszamała. Berron znowu miał jakąś wizję. Czemu nikt go w końcu nie pizdnie? Angar swym mieczem machał zawzięcie i zabił krwiopijcę, co kąsał nas chętnie. Lester ugryzł Kaloma w nogę, ten mu zajebał swym mieczem w głowę. Skręty powoli się palą, nowicjusze ze strażnikami się po łbach walą, inni balowie tańczą kankana, no i przez nich impreza jest ostro obłokana. Nikt nie ma prawa zakłócać imprezy, każdy to wie i każdy niech wierzy, że towaru nigdy nie zabraknie na bagnie, bo jak nie to śniący wszystko ukradnie.